Miła dla mnie, ponieważ y, żyłem w Radzyniu ze swoją rodziną ponad y, trzydzieści cztery lata. No i w zasadzie nigdy takich splendorów nie uzyskałem. Dlatego też bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jestem wdzięczny tutaj zarządowi i społeczności Radzynia Podlaskiego no za to wyróżnienie, za to symboliczne wyróżnienie, za ten honor. Kibicem Orląt jestem od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy właśnie sprowadziłem się do Radzynia z Parczewa. I ponieważ no, generalnie byłem kibicem piłki nożnej, ale nie tylko, no, zacząłem przychodzić tutaj na, na mecze, na ten stadion, <laughs> który wtedy po prostu był. Wtedy jeszcze nie miałem takiej refleksji, ponieważ no, nie byłem tutaj znany ani w środowisku, byłem wiceprezesem Wojewódzkiej Spółdzielni Mleczarskiej w Radzyniu, w Białej Podlaskiej z siedzibą w Radzyniu. Ale jeszcze ta działalność społeczna tak mnie wtedy nie interesowała. Ale jak dzisiaj patrzę z perspektywy tych pięćdziesięciu lat mojego, że tak powiem, kibicowania, no to muszę powiedzieć, że wtedy, kiedy zaangażowałem się i, i moja firma Spomlek, mleczarnia Spomlek, no to powiem szczerze, że wracam zawsze z największą przyjemnością i wtedy, kiedy są chwile jakieś trudne, czy chwile załamania, no to wracam do, właśnie do klubu sportowego, prawda, który mnie w jakiś sposób regeneruje i wyobrażam sobie, że jeżeli wtedy żeśmy mogli, no to teraz ja też mogę. Także, szanowny panie prezesie, dostojni goście, drodzy przyjaciele, dzisiejsza uroczystość jest wyjątkowa po prostu, bo być na stuleciu, no to czasem komuś w życiu się nie zdarza. A nam akurat się zdarzyło. Usłyszeliśmy tutaj taką głęboką, że tak powiem, historię tych wszystkich ludzi, którzy byli przed nami i którzy, że tak powiem, pracowali na rzecz klubu, ale również i na rzecz społeczeństwa. Ponieważ klub to jest również i społeczeństwo. Klub to jest, to jest klub sportowy, to jest wychowanie młodzieży. Wychowanie młodzieży. To jest odciągnięcie ich wtedy, prawda, od jakichś niedobrych sytuacji męskich, no ale wtedy jeszcze było obowiązkowe wojsko. To jeszcze faceci mogli troszeczkę w wojsku być przykróceni. Dzisiaj wojska nie mamy, w związku z tym no, musi być sport.
Musi być sport, który wychowuje i który dba po prostu o e, przyzwoitość ludzi, o przedsiębiorczość, bo wiadomo, jak jest w piłce. Jesteśmy wspólną, że tak powiem, drużyną i musimy myśleć nie tylko o sobie, ale przede wszystkim i o tym, co jest, że tak powiem, wkoło, wkoło nas. Na sporcie, na piłce nożnej, w takim wydaniu, jak my tutaj jesteśmy, się nie zarabia. Tutaj się biznesu nie stworzy. Tutaj no, trzeba troszkę pieniążków wyłożyć, ale te pieniążki nie są zmarnowane. Zawsze za moich czasów taką dobrą podporą no to był Urząd Miasta, bo w naszym budżecie on był no, znaczący, ponad trzysta tysięcy, trzysta pięćdziesiąt żeśmy co roku otrzymywali. Główny sponsor, czyli Spółdzielcza Mleczarska, około dwieście pięćdziesiąt tysięcy. To było szesnaście lat temu. No, czyli jest to już prawie sześćset tysięcy. Wiele drobnych również i innych przedsiębiorców również w jakiś sposób się finansowo dokonało, do, dokładało do tego naszego, że tak powiem, wspólnego interesu. Dlatego mogliśmy po prostu być w trzeciej lidze. No i te wyniki też no, były, że tak powiem, takie jak Państwo żeście tutaj przedstawiali. Chciałbym powrócić tak na chwilkę tylko do moich czasów. Przepraszam, nie będę przedłużał, ale tak krótko. Rok dwa tysiące jeden, dwa tysiące osiem, to jest siedem lat mojej tutaj prezes-, prezesury, ale no ja byłem prezesem, natomiast byli tutaj wspaniali koledzy, którzy, y, dyrektorzy zakładów, którzy są tutaj ze mną i bardzo się cieszę. Pozdrawiam po prostu wszystkich, wszystkich kibiców, ale szczególnie tych, którzy ze mną, że tak powiem, pracowali. Nie oglądaliśmy się, co tam kto nam zostawił, szczególnie poprzednik, co nam zostawił, to żeśmy o tym nie mówili, tylko zakasaliśmy rękawy i wspólnie planowaliśmy, co zrobić. Tak nie, nie będę tutaj klasyfikował, ale każdy włożył tutaj bardzo dużo serca i bardzo dużo pieniążków swoich zakładów. Wymienię Górnicza Fabryka Narzędzi Jan Brożek. Po prostu. Na, bardzo proszę o brawo. Bardzo proszę o brawo. Kolega Andrzej Tarkowski, również budowniczy naszego pawilonu. Też bardzo zaangażowany człowiek, zresztą późniejszy pre-, prezes i słusznie pawilon został wybudowany wyjątkowo, dokładnie, z bardzo dobrą jakością. Tego. Kolega Jacek Piekutowski, jak sobie przypominam, też doświadczony, doświadczony działacz i też no, sponsor po prostu tegoż klubu.
No, z takich pracowników bardzo zaangażowanych to jeszcze tutaj widzę kolegę, kolegę, no, Kur, o właśnie, nie mogłem przypomnieć sobie, ale, ale przepraszam, przepraszam, niestety latka lecą i już ta głowa nie funkcjonuje tak jak, tak jak było to kiedyś. Także Leszek był takim, no po prostu kierownikiem i tego.
Kierownikiem klubu.
No, kolega tutaj to już wyróżniony specjalną nagrodą i tak dalej, no to też serdecznie pozdrawiam. Są koledzy ze Spomleku, którzy ze mną tutaj współpracowali i, i wykonywali wszystkie prace po prostu związane z tym, żeby klub i żeby drużyna mogła jak najlepiej, że tak powiem, funkcjonować. Tak, takie tylko nie dla chwały, ale dla podkreślenia. Często spotykaliśmy się w tych baraczkach tam na posiedzeniu zarządu. Pewnego razu wyszliśmy już no, mocno spoceni, bo była tam ostra dyskusja. No i ja mówię, słuchajcie chłopy, a co by byście powiedzieli, że tu będzie tysięcznik? No kurczę, chyba troszkę zaskoczyłem wszystkich, no ale chodziło o tysiąc krzesełek na tym stadionie, bo przecież wiadomo, że ich, że ich nie było. No i tak wspólnym wysiłkiem po prostu dzięki projektowi Janusza Domańskiego, bo muszę go, nie ma go tutaj, ale muszę go przywołać, który zaprojektował po prostu i no, byliśmy z Chlebkiem chyba w Toruniu czy w Bydgoszczy, prawda, i przywieźliśmy te y, krzesełka i one myślę, że chyba są do tego czasu, a jeżeli nie, no to na pewno zostały już wymienione i bardzo słusznie, i bardzo słusznie. No później takie drobne rzeczy, nie? Jak powiększenie stadionu, był niewymiarowy i też tutaj trochę było kłopotów, ale jakoś żeśmy to przebrnęli. Zegar, no i wreszcie zegar stadionowy, no i wreszcie po prostu budynek, który tutaj Andrzej Tarkowski świetnie, że tak powiem, pobudował. No, cóż jeszcze z takich ważniejszych rzeczy, no to myślimy sobie, jak, jak dobra drużyna jeździ po czterech województwach, no to kurczę, niech ma autobus. No i trzy firmy, Spomlek, Górnicza Fabryka, Tarkowski, ktoś jeszcze, nie pamiętam dokładnie, jako nie tyle sponsorzy, bo sponsorzy też, ale jako poręczyciele. Też się nam po prostu trochę udało, pojechaliśmy do Sebusa, a tam akurat nie trafiłem ziomka.
No to oczywiście jakoś żeśmy tam cenę troszkę, trochę zbili, rozłożył nam to na raty. Niestety, panie prezesie, ale ostatniej raty już mi nie dało dane, żeby spłacić. No także, także przepraszam bardzo, bo, bo czytałem właśnie, że tego, że autokar był niespłacony, także, także dzisiaj przepraszam pana tutaj publicznie. I tak było również i wiele rzeczy. Staraliśmy się być tutaj y, takim jakimś zwornikiem społeczeństwa, żeby po prostu to społeczeństwo nie było ospałe, tylko żeby z chęcią przychodziło na stadion. Oczywiście no były również i takie rzeczy jak przecież trzecie boisko, no to też z grubszych rzeczy, żeśmy to tego tam kolega Luty, prawda, i Międzyrzeckie Przedsiębiorstwo po prostu bardzo nam pomogły, jednostka wojskowa i tak dalej, ale szukaliśmy ludzi takich, którzy lubią sport, którzy czują sport, którzy wiedzą, że to nie jest tylko to, że są wyniki lepsze, gorsze, prawda, bo to jest sport, także musimy umieć wygrywać i przegrywać, prawda, ale że to jest coś więcej, że to jest to właśnie wychowanie i władze właśnie samorządowe i tak dalej, no powinny to mieć yy, gdzieś tam w swoim, że tak powiem, statucie. Zresztą i przedsiębiorstwa też tutaj funkcjonujące też, yy, no, dobrze jest mieć właśnie w swoich tam certyfikatach i tak dalej, i tak dalej wpisane, że to jest działalność po prostu też społeczna, na rzecz społeczności. A jeżeli chodzi o samorządy, no to, no to to jest kwestia młodego pokolenia. Młodego pokolenia. Wtedy żeśmy mm, też już wcześniej rozpoczęto, ale, ale właśnie tą całą działalność z młodymi, prawda, z malutkimi tymi naszymi pociechami. I wiem, że to do tego czasu trzymacie i bardzo się cieszę, że po prostu, że panie prezesie, że to kontynuujecie. Także myślę, że, że bo tu jest właśnie cała rzecz, żeby wychowywać tych młodych ludzi nie przy telewizorze, nie przy komórce, nie przy internecie nawet, bo to jest ważne, ale to musi być w odpowiednich proporcjach, tylko właśnie na boisku. Także no, można by było jeszcze wiele, że tak powiem, mówić, ale nie chcę tutaj jakoś być nauczycielem kimkolwiek, bo ja tylko się dzielę swoimi doświadczeniami, a nie chcę nikogo pouczać. W każdym razie zachęcam, zachęcam tutaj wszystkich miejscowych po prostu do tego, żeby no, po prostu ten klub nam lepiej prosperował. To co na koniec? Orlęta Spomlek naprzód!